Cześć, witajcie w grze Velvet Assassin i oprowadzę Was po tej grze. To jest taka gra szpiegowska trochę. Zresztą zobaczycie sami, ja nie będę długo gadać, także już rozpoczniemy. Filmiki jak coś to będę pomijać, to nie ma sensu. Będzie się ładować pół wieku. 50 lat. Będziecie słyszeć niestety u mnie dźwięk klawiszy, gdyż mam laptopa i mam mikrofon blisko no, klawiatury. No i już gramy. Jesteśmy agentką, to tak wygląda. A resztę się dowiecie.
Verflucht, wo soll ich jetzt eine neue Flasche herkriegen? Scheiße.
I could easily take the soldier out of the way. I only had to be careful creeping up on him.
Saufen geht nie aus. Da saufen die Läuse in den Socken.
Załatwimy go po cichu. Nic do wzięcia nie ma. Idziemy dalej. Jakby co, ja w pierwszą misję już grałem, także wiem, co trzeba robić. Bo naprawdę długo się zastanawiałem, o co tu chodzi. No i tak oto doszedłem do tego momentu, że postanowiłem nagrywać. Bo widzę dwóch szwabów.
I had to wait until they separated.
Musimy się schować w krzaczki.
Na? Endlich mal wieder frische Luft, was?
Der Muff dort ist kaum auszuhalten. Wo ist eigentlich Hermann?
Der ist vorn und bewacht die andere Brücke, falls er überhaupt noch was peilt.
Przeczekamy to.
Der ist schon wieder sternhagelvoll.
Hm, kein Wunder.
Niestety nie powiem wam, o czym one mówią, bo aż tak dobrze nie znam angielskiego.
Was der erlebt hat, ist nicht so leicht zu verdauen. Ich vertrete mir noch ein bisschen die Beine.
Mach das. Schnaps wäre jetzt gut.
To jakoś ukryjemy. Leż tu. Poczekam, aż on wróci.
Czego śpiewasz? Jeżeli nas zobaczy, już jest po nas. Schowamy się. W samą porę. Szczęście zdążyłem. Tu są drzwi, przez nie się nie da wejść, dlatego musimy iść tędy. Tam u góry jest szwab.
Jeden Moment muss die Ablöse da sein.
I tu na dole.
Schon wieder verpennt hat die Pfeife. Die haben sich bestimmt letzte Nacht wieder eingesoffen. Haben eine Kiste Schnaps mitgehen lassen aus der Ration für die Verlorenen. Merken sie sowieso nicht.
Ta misja jest krótka, także nie będę nagrywał już kolejnych.
Die sind nicht mehr ganz dicht. Vielleicht geht die Sonne wieder auf. Dann verkommt
I mamy animację.
I could use the morphine here to increase my chances.
To jest morfina. I to działa w ten sposób.
They won't be doing anything to anyone. Ever again.
Hm. Keiner da. Junge, Junge. So viel Spannung ist ja kaum auszuhalten.
I to jest koniec misji pierwszej. Zapraszam do oglądania następnych odcinków. No i do zobaczenia.